Skrzydła rozłóż jak ptak, jak żaba
Flamingi, hipopotam i żaba.
trąbą swą, jak słoń, o tak.
Słoń, pies i kot.
Rób klap, nauczycie. Z tobą chcę bawić się.
Tam jest napis małpka wie nauczyciel.
Nauczyciel. Z tobą chcę bawić się.
It's so hot out here in the savannah.
Huh? Oops. That's better. <sighs> Uh, sort of. That's better. Sort of.
O, nawet drzewa są zbyt gorące, żeby utrzymać mój hamak. Już czas, już czas. Czas poszukać mocniejszych gałęzi.
Na co?
Już czas, już czas. Czas? Uuu, czas na zabawę. Chodźcie wszyscy, wy w domach też. Pobawimy się w naśladowanie. I ręce wznieś. I kręć się, kręć. Powoli w dół. Lepiej świat. Wyprostuj się. Zmień minę to. All over the place. Rozgrzejmy się. Rozgrzejmy się. Wszyscy razem rozgrzejmy się. Rozgrzejmy się. Rozgrzejmy się, yeah, rozgrzejmy się. O, witajcie wszyscy. Ale upał. O? Ej, co się dzieje? O, pada. Nie mogę uwierzyć. Pada deszcz. Ojejku, jak pięknie. A? Jak to nie? Patrzcie, pada. Deszcz na sawannie, wow! Zimna woda pada z trąby słonia? Słoniu, to ty! Ale się cieszę, że cię widzę. Prawdziwego przyjaciela poznaje się w wodzie. A? Wiecie? W wodzie? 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 <laughs> Żartowałem tylko. Uuu, myślicie o tym samym, co ja? Słoniu, pobawisz się z nami w naśladowanie? Dobrze, a więc pokazuj! Uuu, patrzcie na trąbę słonia, ale jest długa. Sięga prawie do samej ziemi. Teraz wy zbliżcie ramię do swojego nosa i wyciągnijcie je daleko. O tak, mamy słoniowe trąby. Teraz pobujamy nimi na boki i z góry na dół.
Szóstka słoń.
Dzieci w domach, uważajcie, żeby czegoś nie strącić.
A teraz podnieście swoje trąby w górę. Uuu, zaryczcie. Uuu. Świetnie. Patrzcie na ciało słonia, ale jest wielkie i okrągłe. Teraz wy. Drugą ręką pokażcie, jacy jesteście wielcy. O, udało się wam. A możecie być więksi? Więksi? Jeszcze? A wy w domkach wielcy jesteście? Uuu, pięknie! <laughs> Uuu, patrzcie, jak słoń chodzi. Robi bardzo ciężkie kroki. Teraz wy chodźcie jak słonie. Krok, krok. Mhm. A teraz wydajcie z siebie dźwięk słonia. Uuu. I jeszcze raz. Jesteśmy teraz stadem słoni. Dobrze, zanim zrobimy wszystko naraz, powtórzmy ruchy po kolei. Trąba.
Jumbo.
Well done. Big bodies. Bigger, bigger. That's great. And now let's walk around with slow, heavy steps. All of you at home, you're doing really well. Now let's give out an elephant cry. Again.
Cóż za wspaniałe stado słoni. Uuu, słoń chce, żebyśmy ustawili się w rządku, bo przyszedł czas na naszą piosenkę i taniec słonia.
Sawanna, sawanna, muzyka wita nas, na taniec zwierząt nadszedł czas. Wstań i śmiało ruszaj się, sawanna, sawanna. Zatańczymy tam, gdzie jest bezkres piasków i nasz cień. Poskaczemy tu i tam, słońce radość daje nam. Zobacz, dziś nie będziesz tańczył sam, wszyscy lubią tańczyć tu. Sawanna, sawanna. Wszyscy lubią tańczyć tu, sawanna.
Już czas, już czas. Hmm, czas się pożegnać. Dzięki, słoniu, dzięki, dzieciaki. Już nie mogę się doczekać, kiedy
Learn new dances and we'll all play Monkey See, Monkey Do.
Wersja polska. No. Nic. Wystąpili Małpka, Słoń, Józek Grzyb, Dzieci Henrych. dwa tysiące dziewięć.